Dobra. Dalszy ciąg naszych przygód, tak ogólnie, to taka śmieszna rzecz, to że sobie teraz siedzę, no i nie mam co robić. I tak sobie myślę, kurde, bym sobie ponagrywał. Ale jak zaczynam nagrywać, to jednak się cieszę, że to jest ostatni odcinek dzisiaj, który nagrywam na tym kacu. <laughs> No, więc gitowa, lecimy sobie dalej. No, kurde, wieczór się robi, okej. Nie no, w sumie to nie jest źle, mogłoby być gorzej. Straciliśmy już 17 sanity. Tak w ogóle to przeglądałem sobie dzisiaj statystyki tego kanału kontra mojego kanału, który ma 500 subów. Znaczy tam już spadło trochę, więc ma chyba 500 subów bez 16, czy bez 22, no nie pamiętam dokładnie ile tam. No ale początek tego kanału, pierwszy miesiąc na pewno idzie nam o wiele lepiej. I tak właściwie to jeżeli bym się postarał i przez cały czas wrzucał te 3 odcinki, to w połowie następnego miesiąca pobilibyśmy rekord 203 tamtych wyświetleń, czy tam 208, które miałem w jeden dzień na tamtym kanale. No i tych 400 wyświetleń w ciągu ostatnich 48 godzin. Myślę, że ten rekord też by na spokojnie się dało pobić. No, ale zobaczymy, czy się uda. No, jest to możliwe na pewno, ale nie wiem, czy będę miał wystarczająco wytrwałości, żeby mi się chciało to robić. Tam w ogóle jak przebiegaliśmy, to słyszeliśmy psy, więc fajnie, bo będziemy mogli sobie później pułapki z ich zębów robić. O, wydawało mi się chyba jednak, że to są psy. No bo jak to zwierzę usypia, to wydaje taki sam dźwięk. Może nie taki sam dźwięk jak psy, ale wydawało mi się, że to po prostu jest dźwięk jak psy. O. Dobra, więc może ja jestem po prostu dzbanem i tam wcale psów nie było. Ale obiegliśmy sobie ten biom, więc już fajnie. Jeżeli chodzi o pochodnie, to zaraz będziemy musieli sobie skraftować nową, bo tam już ma tylko 24%, a nie widzę, żebyśmy mieli gdzieś następną w ekwipunku. Trawy nam starczy na jeszcze 4 pochodnie, czyli jakieś 3 noce wędrówki ogólnie nam pochodni starczy. I później będziemy musieli wrócić, albo znajdziemy następną trawę, albo te zwierzaki, z których ta trawa dropi. No zobaczymy. Okej, tych możemy sobie chyba wystraszyć, chyba że już ich wystraszyliśmy raz. Nie no dobra, możemy sobie właśnie postraszyć. PogChampik w sumie. Najpierw sobie wystraszmy i pozbierajmy sobie tą trawę. Dobra, dzięki tej trawie możemy lecieć o wiele dalej. Nasza przygoda nie skończy się na tych 3 dniach non-starwowych. I może znajdziemy oazę, no i od nowa zaczniemy tam tworzyć bazę. Nie no, teraz to już na bank się nie wywalę. Pewnie tylko tak mówię, no i zaraz będzie lipa, bo się wywalę. Tak w ogóle to jest pewnie już 35 albo 36 odcinek, ten, który teraz nagrywam. Więc za niedługo będzie 60-70, no i wtedy już przestajemy sobie grać w tę grę, więc tak jak już mówiłem, to w poprzednich odcinkach wypadałoby, żebyśmy w końcu zrobili takiego runa życiowego, życiowego dla mnie, nie ogólnie dla kogoś, i po prostu dotrwali do tej pory, do tego lata, wszystkie 4 pory przetrwali, no i wtedy możemy sobie zakończyć tę grę tak niby sukcesem, no bo niby przetrwane 4 pory.
I zacząć grać w jakąś inną grę. Teraz mi się pobiera Railway, coś tam, nie pamiętam, kurde, jak to się nazywało? No, ale już o tym mówiłem, <laughs> nie wiem, czy nie mówiłem czasami o tym na odcinku, na którym głos mi się nie nagrał. Mam 1 giga pobranego z 10, no ale ogólnie gra jest chyba jakimś totalnym koksem, przynajmniej dla mnie, ja lubię takie gry, więc na pewno seria z niej się pojawi. To jest całkowicie coś innego, no i w sumie ta gra się całkowicie nie nadaje do nagrywania, ale ja lubię takie gry, więc dlaczego miałbym nie nagrać? Na pewno jakieś wyświetlenia tam się zrobi. Poza tym pewnie 3 tygodnie grania w jakąś grę, której ktoś nie lubi. O kurde. To za dużo na tym nie stracę, jak mało popularną grę będę grał przez 3 tygodnie, bo wyświetlenia na Don't Starve cały czas się będą nabijać. O, mamy bawoły. I przy okazji chyba tak w sumie teraz się sobie uświadomiłem, że chyba pierwszą powinienem nagrać Terrarię, żeby ona była dłużej na kanale. Ten stół jest tak powalony, ta muzyka to mnie tak denerwuje, nie no, ta gra jest jakaś... A, nie wiem dlaczego. Na początku mi się to podobało wszystko, ale teraz wszystko mnie tutaj irytuje. Ten stół na przykład, który za mną biega, to, że jak jest ciemno, to nagle damage dostaję, to, że nie mogę tego głupiego stołu podpalić, bo się gasi samemu. No denerwujący jest i tyle po prostu. I za mną wszędzie będzie biegał. Jeszcze ta muzyczka. Di, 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 di. No denerwuje to mega. Irytujące jest. O, w ogóle zaraz sobie przejdziemy po tym biomie i zobaczymy, ile tutaj jest dokładnie bawołów. Bo tego jestem ciekawy. Okej, nie przejdziemy sobie, bo widzę, że wychodzimy właśnie z niego. Ale warto zapamiętać, że w tej okolicy są bawoły. W ogóle sprawdzę, czy to się nagrywa. Nagrywa się od 4 minut. No i gituwa. Nie sprawdzałem nawet, czy głos się nagrywa, ale wierzę, że się nagrywa. Dobra, tutaj mamy... Chciałem powiedzieć, że... A, nie mamy zbrojki. Kurde, wiedziałem, że robiłem sobie tutaj zbrojkę. Chciałem powiedzieć, że mamy świnkę i nagle patrzę, o kurde, zbroi nie mamy. Musimy poczekać, ona do nas podbiegnie. Okej, nie ma co jej gonić. Odsunąć się musimy. Dobra, bijemy ją. Ej, świnki w ogóle działają tak, chyba że jak już się zaczniemy bić, to one nas nie mogą zaatakować. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Straciłem trochę hapeków, znaczy bardziej straciłem zbrojkę niż hapeki. Dostaliśmy jedno mięso, które nie jest nam do niczego potrzebne. Tutaj są pająki, to je też sobie dojedziemy. Wkraczamy na taką ścieżkę wojownika. Dostaliśmy jednego hita, który w sumie nam <laughs> nic nie zmienia. Fajnie, bo wydropiliśmy jednego silka już. Jeszcze 5 zostało nam do namiotu. I chillera. Tutaj co jest, to takie duże? Nie, dobra, tutaj jest kolejne małe, małe gniazdo pająków. Załóżmy sobie zbrojkę, żeby nie było lipy. I teraz spróbujmy... O kurde.
Spróbujmy zrobić walkę bez straty HP, chciałem powiedzieć, ale ograłem je troszeczkę. Troszeczkę się dziwnie zachowały, no i przez to dostałem obrażenia. No ale spoko, wydropiły mi dwa... Nie mam pojęcia, jak to się nazywa. I one mnie uleczyły za 16 zdrowia, czyli praktycznie znowu mam fulla. Pójdziemy sobie tutaj dalej, pewnie spotkamy jakieś kolejne, o, tutaj jest kolejne pająków baza, więc sobie ją przy okazji dojedziemy. O kurde. Jakoś nie mogę zachować tego dystansu. Wiem, że jest mod, który pokazuje tak jakby jak daleko one mogą zaatakować, bo ja coś nie mogę do tego przyzwyczaić. Zawsze wydaje mi się, że one już mnie nie mogą dosięgnąć, a i tak dostaję obrażenia. Dobrze, że to są jakieś głupie moby, na których nie tracimy jakoś dużo zdrowia, no i w sumie to wywalone, czy mnie uderzą, czy nie, nawet mógłbym je tankować. No, ale trudno, troszeczkę kiepsko, że właśnie dostaję od nich obrażenia. Ze świnkami już chyba jest o wiele łatwiej, idzie mi walka. Dobra, mamy zbrojkę, weźmy sobie to, to. Okej. Czy ten duch może coś zrobić? Dobra, bijmy tą świnkę tak do końca. Dobra, widzę, że ona nam może oddać. Wydropiło nam coś dziwnego. Golden Belt. Myślicie, że co robi Golden Belt? A, wygląda coś jak... Może ja to mogę sprzedać u tej królowej świnek. Takie coś. To by brzmiało jak kozak opcja. Weźmy sobie tą zbrojkę i zaatakujmy tą świnkę. Czemu oni zaatakowali żabę? <laughs> O co chodzi? Dobra, trudno. Pobiegły tam na żabę walczyć, to może ich już nie będę męczył. Chociaż brakuje mi tylko jeszcze jednego mięska do hambata. Nie, no muszę je zaatakować. Sorry, świnki. Fuck, wyrzuciłem. Dobra, to one wzięły. A co ja zrobiłem ze zbrojką? Tutaj jest, okej. To co, próbujemy walczyć ze świnkami? Okej, ona ma tylko 90 zdrowia. Ale ona jest S. Kurde, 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 gonić tamtą świnkę, żeby ją dojechać. A nie, że ona mi ucieknie. Dobra, bijemy się już. Jak się bijemy, to się bijemy. Tamta świnka mi pomaga z tymi głupimi pająkami. Widzę, że kolejny pająk przyszedł. Ta świnka mnie też chce dojechać, frajerka. Dobra, niech, nie wiem, kurde, zostawią mnie wszyscy w spokoju. Czemu oni wszyscy chcą mojej śmierci? Czemu mam tylko 20 zdrowia? Czemu mi się zbrojka skończyła? O co tu chodzi?
Gdzie jest mój plecak? Muszę pozbierać te itemki, które tutaj mi wypadły. Niestety. Bez zbrojki muszę strasznie uważać na siebie. Zabiłem je, nie no, nie wierzę, ta gra jest tak irytująca. Zbrojka mi się skończyła podczas walki, nie zauważyłem tego całkowicie i zdadałem po prostu, no se zdechłem. Dobra, idę sobie, elo. <laughs> Trudno, ten odcinek jest krótszy. Widzimy się w następnym. Wtedy już na pewno mi się uda przejść tę grę. W ciągu ostatnich 3 odcinków zdedałem 2 razy. Ach, dobra, elo.